Gigant taki jest. Zoba. Widać? Znaczy gigant, kurwa, ale zajebisty. Poka. Patrz. Kim ty jesteś, kurwa, zoba. Pak se popierdala. Jebany. Plu, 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 plu. Oj, gdzieś tam. Kurwa, ale ty jesteś fajniusi. Siemano. Siemano, Fred, kurwa, gdzie cię wywiało? To co ty tu robisz? Gdzie ty popierdalasz w ogóle pod słońce? Co jest z tobą, Fred? Ty, kurwa, vloga z tobą nagramy. Chodź, Fred. O kurwa, Fred poleciał. A, gdzie kurwa Fred odleciał, chuj wie. Ty, no jak on mi popierdala po monitorach albo mi zaraz do nosa wleci, to już chuj. Gdzie on kurwa jest?